Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Nazywam się Emil, a dzisiaj rozmawiamy z uczestnikami Podkarpackiej Akademii Dziennikarskiej. Moim aktualnym gościem jest Julia Wacław. Witam cię serdecznie.
Witam.
I zaczniemy od razu od pierwszego pytania. Jak dokładnie dowiedziałaś się o projekcie? Opowiedz proszę całą ścieżkę tego, jak tutaj trafiłaś.
Jedna z moich koleżanek wybrała się tutaj i zaproponowała, że będzie to dobre nowe doświadczenie, ponieważ nigdy nie miałam styczności z dziennikarstwem i stwierdziłam, że jest to dobry pomysł.
Dobrze, powiedz mi, a znajoma jakkolwiek interesowała się dziennikarstwem, czy przyszłyście tutaj tak naprawdę zobaczyć, odkryć?
Właśnie obie chciałyśmy spróbować tego, bo nigdy jakoś nie zagłębiałyśmy się w tą tematykę, a jest ona ciekawa.
Powiedz mi w takim razie, interesowałaś się poza projektem jakkolwiek dziennikarstwem? Chciałaś wiązać kiedykolwiek swoją przyszłość z tym zawodem?
Tak naprawdę nie, ale ostatnimi czasy czytałam wiele reportaży i przykuły moją uwagę, dlatego też zdecydowałam się obecnie zgłębić tematykę.
A czy masz jakiś pomysł, kim chciałabyś być w przyszłości?
Obecnie nie, jestem na studiach, ale jestem otwarta na propozycje, jakie tam napotkam.
Mm, mówiąc o nauce, jesteś zadowolona z prowadzonych tutaj zajęć?
I, tak, jestem bardzo zadowolona, są one ciekawe i pozwalają się dowiedzieć nowych rzeczy, o których nie miałam pojęcia.
To opowiedz proszę o tych, które najbardziej ci się podobały.
Najbardziej mi się podobały zajęcia dotyczące zagadek kryminalnych i kryminalistyki, bo najbardziej interesuję się tą tematyką.
Dobrze, a mówisz, że przyszłaś tutaj ze znajomą, ale oprócz swojej znajomej udało ci się zawrzeć jakieś nowe znajomości?
Tak, poznałam wiele bardzo ciekawych ludzi i myślę, że dogaduję się z nimi w porządku.
Jak oceniasz w takim razie atmosferę podczas czasu wolnego?
Jest bardzo pozytywna, ludzie są otwarci, kontaktowi i można z nimi nawiązać język.
Czyli mam rozumieć, że zintegrowałaś się z, z, z uczestnikami. A jakie umiejętności i doświadczenie udało ci się podczas tych zajęć zdobyć?
Myślę, że taką główną umiejętnością jest przeprowadzenie wywiadu i jak nakierować rozmówcę na rozmowę, żeby go zaciekawić sobą i tym, co chcemy mu przekazać.
I myślisz, że po, po całym projekcie będziesz w stanie jakoś to praktycznie wykorzystać?
Myślę, że tak, uważam, że tak.
A są jeszcze jakieś umiejętności albo doświadczenia?
Myślę, że ważną umiejętnością jest też to, że w internecie panuje dezinformacja i dzięki tym zajęciom przeprowadzonym na tym zjeździe nauczyłam się, jak odróżniać fake informacje od tych, które są prawdziwe i żeby ślepo nie podążać za tym, co widzę pierwszy artykuł w internecie, ponieważ on może być po prostu w celu wywołania konkretnych emocji. I kolejną taką umiejętnością jest umiejętność techniczna, czyli jak operować kamerą, jak nagrywać krótkie sondy uliczne, reportaże, tak żeby one zaciekawiły odbiorcę, żeby one były zwięzłe i rzeczowe.
Rozumiem. I powiedz mi w takim razie, czy ponownie wzięłabyś udział w takim projekcie?
Myślę, że tak, że wzięłabym ponownie udział.
Dziękuję Ci bardzo w takim razie za wywiad. Dziękuję wszystkim Państwu za oglądanie i moim dzisiejszym gościem była Julia Wacław.
Dziękuję.